Bo ja, ja jako były zbieracz surowców wtórnych chciałem się dowiedzieć, co jest z tym fortepianem. Tyle, tyle tam się marnuje tego złomu, nie wiadomo po co.
No, gdybyśmy ten złom tam wycięli tutaj razem i sprzedali, to byśmy wszyscy do kupy tu mogli pewnie do końca życia żyć.
O, tak by się żyło.
W to bym wszedł.
Czy to się, czy to się rozbierze, czy nie?
No, jak pan to by teraz tam zajrzał, to chyba właśnie wycinają. Więc y, trzeba dźwig brać.
No właśnie nie mój teren teraz to jest.
Znaczy, kwestia fortepianu. No ona od lat była... Nie, oczywiście wszyscy wiemy, co to jest fortepian, tak? Wszyscy tutaj... Więc <clears throat> no, nie jest to no, symbol, albo nie chciałbym, żeby to był symbol Ursynowa, ten, ten fortepian. Od wielu lat nie dało się z tym nic zrobić. Ja zapowiedziałem na początku mojej kadencji czternastego grudnia dwa tysiące dziesiątego roku, obejmując funkcję burmistrza, że ten problem w tej kadencji za moich rządów zostanie rozwiązany. I wszystko wskazuje na to, że słowa dotrzymam, bo udało się po pierwsze wygrać ostatecznie sprawę prawomocnie, sprawę ze spółdzielnią na skraju, bowiem spółdzielnia uważała, że to jest ich teren. No więc po tam chyba dwunastu latach sporu sądowego wygraliśmy w zeszłym roku, więc to już jest nasz teren. Ten teren został przez moich szanownych poprzedników hen lat temu wydzierżawiony spółce kupieckiej pod budowę hali kupieckiej, takiej zadaszonego bazaru. No i ta umowa będzie jeszcze obowiązywać siedemnaście lat. Ale hala się nie budowała, bo kupcy wpadli w tarapaty finansowe, stać ich było na zrobienie dziury w ziemi i postawienie tego rusztowania. Potem stracili e, płynność, a później nie mogli znaleźć inwestora, bo nikt nie chciał dać pieniędzy na, na budowę hali na terenie, który być może zostanie stracony na rzecz spółdzielni. Więc chwycił kozak Tatarzyna i tak ta sprawa wyglądała. Ale tak, grunt się wyjaśnił, bo jest nasz, a jednocześnie udało się znaleźć inwestora dla tej spółki kupieckiej, który przyszedł z środkami finansowymi i chce tą halę zbudować. Nie taką jak ten fortepian, to ma być wycięte wszystko i z tego, co dzisiaj widziałem, te prace się wstępnie zaczęły. Nie wiem, czy już wprost wycinkowe tej konstrukcji, ale tam jakiś dźwig stał już dzisiaj. Zresztą wszystko się dzieje zgodnie z moją jakby umową z tą spółką, umową ustną, że urząd chętnie będzie ich dopingował, pomoże, nie pójdziemy do sądu, żeby rozwiązać umowę, bo to może potrwać wiele lat, więc nie, nie będziemy im robić wbrew, co więcej będziemy życzliwi, wtedy, kiedy oni pokażą, że są poważnym partnerem, a nie znowu opowiadaczem. No więc w ramach tej umowy z takich drobnych rzeczy, po pierwsze mieli zlikwidować ten fatalny płot, który już był nie do wytrzymania, jego widok, i to zrobili, bo zastąpili go płotem, który może nie jest szczytem marzeń, jeżeli chodzi o płoty, no ale powiedzmy, że jest, znaczy na pewno jest lepszy od tamtego płotu, choć niektórzy niezadowoleni, bo nie, nie da się nigdy wszystkich zadowolić, mówią, że a po co czarny, a za niski. No, Okej, jest czarny i może jest za niski, ale jest wystarczająco wysoki, żeby pełnić rolę płotu i nie jest z zardzewiałej, powyginanej blachy, oblepionej nie wiadomo czym, więc płot jest. I na przełomie maja i czerwca ma być złożony wniosek o pozwolenie zamienne z nowym projektem budowlanym, którego koncepcję widziałem. Całkiem estetyczna ta nowa hala ma być i wszystko na to wskazuje, że w tym roku ta inwestycja mogłaby ruszyć. Więc doczekamy się na przestrzeni najbliższych kilkunastu miesięcy hali kupieckiej, czyli bazarku krytego dachem, pewnie jakiegoś sklepu, jeszcze jakiś biur tam w tym miejscu i na pewno podniesie to estetykę tego terenu, który w sumie jest nie aż tak daleko z miejsca, w którym się znajdujemy.